Te to jakby co jesteś wytentegowany, ale to pewnie wiesz o tym.
A ja wiem.
Oczywiście.
Ja nad wszystkim mam kontrolę.
W tym wieku, że nad wszystkim jeszcze, kurde.
Mhm.
Fajnie. Co tam pijesz?
Co to było?
Need to find the hostage.
Bombile.
Wodę, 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 wodę.
Bombile pewnie.
Bambila mi się skończyła. Zostaje tam 12 butelek i raz na tydzień albo na 2 tygodnie i to szybko schodzi.
Confirmed.
Mają prezesa.
The hostage has been located.
Dobra. O, jeszcze jedno piętro.
10 seconds before insertion.
Ta, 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 ta.
Prąd założyli na ścianach.
5 seconds.
Ta, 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 ta. Nie mamy tego.
Od strony schodów nie ma co wchodzić nawet.
Hostage found.
Trzeba od strony głównego wejścia od tej ściany. O, shit, się musiałem zatrzymać. Jeden był na korytarzu. Uważajcie tam na główny hall.
Na dole czy na górze, że w holu?
Na górze był w holu jeden.
Valkyria na kamerkach przy zakładniku siedzi.
Ja pierdzielę, ale wrzuciłem drona. What? Ej, złe okno, pomyliłem okno.
Oberwał róg mocno. Róg albo medyk.
Luka zabiłem teraz.
Tutaj jest jeden.
Nie dostałem asysty, więc to musiał być medyk.
Tu jest jeden. Graba jest. Rock, jakby co, oznaczyłem ci go.
Tak, widziałem go przez chwilę. Okej, ładnie, ładnie.
1 op 4
W pokoju z zakładnikiem nie ma nikogo.
Pusto powinno być.
No.
Dobra.
Ładnie.
4 eliminated. Friendly mission successful.
Dobra robota.
No, tu żeśmy ich ładnie pogonili teraz.
Nawet nie musiałem wchodzić do środka, wiecie?
Tu dwie asysty powinny mi wpaść. Ale ten karabin Blackbirda to taki se. Muszę powiedzieć. To znaczy ten jednostrzałowy. To jest M416 chyba to, czego on używa, nie?
Chyba tak. Chociaż nie wiem, czy M416 nie ma Twitch, ale to w sumie nieistotne.
Kurde. Wiecie, co wam powiem?
Wygląda całkiem jak M416. Nie, przepraszam, nie jak M416.
No, skarbiec.
Mówię o tym półautomatycznym.
O DMR-ze czy o karabinie takim tym zwykłym?
O karabinie.
O DMR-ze mówisz. A.
O nie, o DMR-ze, no, DMR-ze, no, półautomatyczny to...
No.
Mi się, ale to nie, M416 to jest automatyczny, nie?
You need to protect the hostage. Secure the room.
Coś mi się pomyliło.
Tak. Nie, to mi się popieprzyło. M417 myślałem, bo ja myślami w Battlefieldzie jestem. I tam chyba jest.
No właśnie, ja też myślałem o M417. O, kurde, o.
The hostage location is compromised. Get ready.
What the fuck?
New camera feed up and running. Activating.
Nie dajmy się powyciągać tak do pierwszej minuty.
Tomek, umocnisz tutaj tą ścianę, proszę?
Którą?
Down to 5 seconds.
Tutaj.
Umocnię, tylko najpierw przejdę jeszcze do garażu tam na chwilkę.
A.
Op 4 has eyes on the hostage.
Zabezpieczyłem windę, jak coś.
Camera feed up and running.
Dobra.
New camera feed up and running.
Się chowam z zakładnikiem.
Jest jeden MK.
A, winda jest zabezpieczona, tak?
Tak, włas zabezpieczony jest w windzie.
Dobra. Wchodzę na kamerki, ułożyłem je tak dosyć blisko nas.
Porozwalali kamery. Pierwsze piętro,
Czysto.
Garaż czysty.
schody ze świetlikiem.
Mam kamerę.
Jest tu. No, zniszczył.
Schodzi schodami głównymi. Zaznaczam go. Niestety to dosyć ryzykowna sprawa. No właśnie, nie powinienem był. Ale tam gdzie...
Tu idzie jeden. Tu jest jeden na parterze.
Wykryto mnie, gdzieś dronem tu wjechali.
Kurde, rozwalili kamerę.
Dobra. Ja obserwuję garaż, nic tu się nie dzieje od strony garażu. Głupio, że na tych schodach dałem się zauważyć.
Garaż ciągle czysty. Coś piłują.
Seven, u ciebie nic?
Czekaj.
Czy oni nie piłowali czasami windy?
Jest.
Tak, wcześniej termit rozbił.
Nie wiem, skąd walił, nie mam pojęcia.
Są przy tym archiwum na głównym placu, nie?
Czyli dobra, spokojnie, oni muszą tu wejść. W windzie nic się nie dzieje. Garaż czysty. No na razie się nie zbliżają. Cisza i spokój. Skąd idą?
Z góry tutaj.
Kromek? Tunel to jest, czy co to jest?
Od E, od E.
Okej.
Nie widzę. Mleko. Mleko. Rock wchodzi do ciebie, zejdź z tego!
Jeden od schodów.
Gdzie on tam? Jak on tu wszedł?
No. Minął mnie.
Jak ten łosiek?
Rock jakby co to ja... On przez szyb, przez sufit wszedł.
Aha.
Dzięki.
I uważajcie, on tam od schodów jest. Windy, jak wyjdziecie po prawej stronie, podchodził.
To twoja lewa. Było dwóch. Poczekaj sobie tu.
Aha, macie kamerę moje, nie?
Powiem ci Seto zaraz. Na razie tu sieć, nic się nie dzieje.
To po twojej lewej ci podchodzi.
Masz po twojej lewej, tak. Nie wychylaj na razie. Dawaj z Free Fire'em Seta.
Kurde.
One friendly remaining. 15 seconds left.
Zataczam.
Co on tam robił już w środku?
Time expires in 10 seconds.
Zakładnik Seta.
Hostage captured.
O kurde, się nasiłem.
Ah, shit.
Oni podnosili.
Mission failed. All friendlies were eliminated.
A.
Blackbeard był już w środku.
No, dwóch było w środku tutaj.
No, wiem, ale to... Spodziewałem się, że będzie jeszcze wchodził z zewnątrz do tych klatek, a on już tutaj siedział. No dobra. Spróbujmy tak.
Dużo czytelniejsze są teraz te grafiki.
Mhm.
Stawiam na piwnicę. Tak jak my żeśmy wchodzili.
Need to recover the hostage.
Dobrze.
Dobra, to ja jadę. No ja jadę na dół.
Ktoś na górę?
Na
Na
Na dole chyba
dole.
dole, już na
są. Tam.
Dobra.
parterze nic nie ma.
To na dole, tam gdzie my.
Mhm.
Okej.
Confirmed. The hostage has been located.
Shit.
Kurde, jak mnie zniszczył?
10 seconds. 5 seconds to insertion. Hostage in sight.
Jak tam sytuacja przy tunelu?
Czysto.
Nie, nie ma przy tunelu na razie. Ja od góry wchodzę.
Wszędzie czysto. Możesz wychodzić.
Okej. Dobra.
Wiecie, czy ktoś roamował na zewnątrz gdzieś, czy nie?
Nic.
Następny pokój też masz czysty, możesz tu wejść spokojnie.
W garażu czysto.
Tylko uważaj na drzwi następne.
Kapkan jest poza punktem.
Ojej.
On jest na górze. Nad zakładnikiem.
Uważaj, po prawej masz tarczę, Rock, ta szanka tam stoi za tarczą.
Okej.
Ja bym kamerkę widziałeś.
Tu łupie. Przebiegłeś?
Tak? Ale uważaj, bo ona tam jest, nie?
Kurde, no nie wierzę w tą pieprzoną szczebelek. Dobra, kapkan schodzi z góry. W ten szczebelek trafiałem.
Którą stroną?
Przy zakładniku.
Przy zakładniku, tak.
Tam za ladą. O, widziałeś to.
Ej.
Down to one friendly.
Kurw dupę, no. Dwóch ich tam było.
No nie dobrze.
Trzech ich tam było nawet. O panie. Machu Picchu.
Tutaj jest jeszcze ten kapkan ponoć, chociaż
Op 4 eliminated.
skrócił 1 na 4, to nie ma zabawy. No to bronim. Ktoś frostkę bierze?
Nie, nie, ja nie. Weźmy jeszcze raz ten skarbiec.
No, dawno nie. Dobra. Okej. To jest zakładnik, nie?
Tak jest.
Jak się go dobrze...
Tylko nie wiem, jak ten gościu tam nam, to łosiu chyba z góry spadł wtedy, to już był wtedy na tym, na punkcie.
You need to keep the hostage secure. Fortify the room.
No właśnie, nie wiem skąd to się dokładnie wzięło wszystko.
Plecy nam zrobił od razu.
Laying out the welcome mat.
Potrzebujemy zabezpieczyć tutaj chyba, nie?
The hostage location is compromised.
Górę.
Get ready.
Ja zabezpieczę. Chyba że zginę.
Seto? Nie chcesz tutaj rozłożyć tarczy?
10 seconds to insertion.
Nie wiem, czy masz.
Słucham. Już.
5 seconds.
Seto? Bo ja będę pułapkę.
Czekaj, bo tu dron lata. Dobra, już idę.
Be advised, Op 4 has visual on the hostage.
Setting the welcome mat. Setting up.
Zabezpieczasz komek?
Tak.
Seven tunel czysty jest.
Co to? Co tak stoisz?
Czekaj.
Postoję, no postoję troszkę.
Wydaje się czysty być.
Okej.
Twitcha mają, bo widzę dron duży wjechał od głównego wejścia.
Łosiu wbiegł. Nie wiem, jak to w sumie powiedzieć, gdzie wbiegł. Ale jest nad wami.
Okej, tam jest zabezpieczone.
Tak, jedno jest zabezpieczone, a drugie koło Sevenfold koło ciebie nie jest, chyba że zabezpieczyłeś. O, właśnie tu.
Nie, nie. Oba nie są zabezpieczone tutaj przy
Tylko że on był termitem, więc może sobie rozwalić to.
Dobra, jeden dron poszedł. Rozbili kamery.
Jeden nad windą chyba gdzieś. No tu. Nad tym wazem.
Ładnie.
Jak pomóc ci w czymś?
Musisz ich załatwić, Seven.
Jeden jest na górze, wiesz, jest jeden na górze, jeden w środku.
O! Ale ciulło.
Op 4, last operator.
Oła.
O, żeż ty. No.
Nie wiem, czy on tam przeżył, ten co w środku był? Chyba nie.
U was jest.
Jak u nas?
A, tutaj był!
No, u was był.
Eliminated.
Kurde, właśnie tak...
O!
Successful.
Ejsik.
Niemożliwe.
What?
No to był.
Nieźle.
Już ja jednego zastrzeliłem, więc to nie mógł być ejsik.
Nie? Albo miałem 3.
No.
I teraz... A to 4 plus 3 to jest 7, dobra.
<laughs> No.
Taka matematyka wredna. Okej. Okej.
Need to locate the hostage.
Nastawiam na biura na górze.
Oni dół wybronili? Wybronili. To już nie będzie dół.
Tutaj czysto.
To gdzie, parter?
Mhm, tak.
Ta kuchnia, nie?
Kuchnia taka, wiecie, która? Pod tobą, Rock,
Confirmed.
Tak, wiem.
w prawo.
Has been located. 10 seconds to insertion.
No. Mamy cel?
5 seconds.
Mamy chyba.
Okej.
Hostage found.
Hostage located. Nie wiem. O, ciulinges! Jaki skrót, ty, hopie, hopie. Kromek, bo mnie biją. Dobrze, dobrze, strzelaj im, strzelaj im.
Okay.
Tu jest C4 gdzieś przyklejone ogólnie. Pod tymi drzwiami, Kromek po lewej, po twojej prawej. Na suficie?
Mhm.
Nie. Gdzieś tutaj pika. Ta, nad drzwiami.
Na górze w miarę spokojnie.
O kurde, zabił mnie.
Jest ja rozbiję te drzwi.
Zaznaczam tutaj, za ścianą jest. Seto, Seto, uważaj, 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 Seto do ciebie podchodzi.
A!
Zaznaczam ci go.
To nie do mnie.
No nie wiem.
To do Kromki.
No.
Przebiegł na lewo.
Jup, ściupa mać!
Kurde, pieprzone barierki. Mówiłem, że do ciebie.
A się zablokował. Nie, nie, to nie było do mnie, to było do Kromki, jak zaznaczałeś.
Jak? No stał za tobą, stary. I mówiłem ci, za tobą jest.
Jak za mną, jak ja byłem na zewnątrz?
A to czemu ty nie żyjesz?
No bo wyszedł do mnie na zewnątrz.
No tak.
No jak mógł być za mną? Za mną nie mógł być.
Kto cię zabił, Seven?
Od środka z twojej perspektywy, no.
Graba z punktu.
Mówiłem, że to...
Jak z punktu?
No przez właz z punktu, nie? Bo właz otworzyłem.
Puls nie żyje.
Jest centralnie pod tym drugim włazem, wiesz, tam w korytarzu.
Okej.
Kuźwa, szkoda, że nie mam drona.
Tu jakby patrzyłeś, jakby w lewo, nie? Rock. O.
Już nie można, kurde, skanować na czyimś dronie?
No, ty chyba nie wierzę w to, co się stało. No kurde, przecież strzelałem do niego.
O, schody, schody, Kromek.
Ja pierdzielę.
One friendly operator remaining.
What?
All friendlies have been eliminated.
Jak to było?
Na dole jeszcze byli. Dwóch na dole było.
Nie, niewiarygodne, kurde. Powinienem mu posłać tam bełta
Bełta.
zapalającego, no.
Bełta.
Kurczę, ja myślałem, że oni na punkcie siedzą wszyscy.
Słabo, to poszło bardzo. Ja se to ciebie widziałem na mapie, nie? Tak jak ci mówię, że ktoś jest za tobą.
A ja widziałem oznaczoną pineskę daleko ode mnie przy pobliżu kromki. I dlatego ja mówię, jak ktoś oznaczył, to myślałem, że to było tamto, a to w pobliżu była widocznie jeszcze jedna i nie widziałem.
No, trudno, trudno.
You need to protect the hostage. Secure the room.
Teraz mamy jednego. Aha, on dołączy pewnie, nie?
A kto, kogo tego?
Seven Daysa, ja go zaproszę.
Seven Days of Value.
O. Nie zamykaj se to teraz tu jeszcze.
10 seconds. 5 seconds left.
Setting the welcome mat.
Op 4 has eyes on the hostage.
Deploying welcome mat.
Kromka, robisz to, co myślę?
No, zobaczę.
To ja ci będę czuł pulsem jak coś.
Jak będą na tej ścianie tamtej, to powiedz.
Mhm. Są na ścianie już jeden przy oknie. Dawaj.
Ready for company.
Wow.
Cały czas tam jest. Okej, zsunął się na dół trochę.
W głównym holu pusto. Tylko kromka tam jest.
Juchi.
O nie.
Ju.
Już nie czuję nikogo przy oknach. W tym pokoju już jest. Rok, weź go.
I mamy tutaj.
W jakim pokoju?
Op 4, last
Już nie żyje.
Dobra, dobra.
Ładnie.
standing.
Okej. Główny hol ciągle czysty, więc tutaj raczej. Dobra, z głównego holu wchodzi Black lewym wejściem.
Możesz oznaczyć?
Nie, nie chcę, bo mi strąci kamerę, ale dobra. Tutaj no.
Dobra.
Na dywanie jest.
No to Blackbeard uważaj. Dobrze.
Op 4 eliminated. Mission successful.
O kurde.
Okej.
3-3. Chyba jeszcze dwie rundy.
3-3.
Chociaż nie wiem, jak to jest ustawione tu.
Punkt meczowy w dogrywce.
Tak, jeszcze dwie chyba.
Okej, no i bardzo dobrze.
Decydujące starcie.
Okej, muszę być ostrożniejszy tym, bo kurde.
Need to find the hostage.
Przypuszczam, że będzie tam, gdzie my byliśmy, bo oni się tam... Nie, wybronili się. Nie, nie wybronili się.
A teraz i tak się resetuje, wiesz?
Tak? A.
Tak, tak.
No to dobra, ja pojadę na górę, ktoś niech piwnicę sprawdzi.
Ja na dół jadę.
Dobra.
Góra czysta, pewnie na dole są.
Dół chyba, bo tupią coś.
Tak, tak, dół.
Cholera.
Confirmed.
Tak.
The hostage has been located. 10 seconds to insertion.
W głównym holu ktoś jest.
5 seconds to go.
Puls od tunelu, uwaga.
Tak, tak.
No, zniszczył mnie z rana.
Hostage located.
Z niewłaściwej strony. Jestem.
Tak, chodzi tam ten puls. Zniszczył mnie.
Kurde, podszedł, no.
Główny hol czysty chyba. Ktoś jest na zewnątrz.
Kromka, o. Aha.
Kurde, Kromek.
O, to puls był.
To był puls, to był puls.
Ja go chciałem dobić. Prowadź mnie. Bądź przy mnie i trzymaj mnie za rękę.
Ktoś tutaj się kręci, uważajcie.
Kromek, albo za co tam chcesz.
Sprawdzam, czy nad wami nikogo nie ma, bo tam jakiś hałas był na... Dobra, czysto.
Już?
Pulsa, a, pulsa żeście zabili.
Dawaj, Siciu.
Dobra.
Tak, tak, pulsa nie ma.
Tutaj?
Tak, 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 tu. Tylko nie wszyscy w jednym miejscu.
Jest!
O, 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 o.
Przepraszam.
Dobra, nie tu chciałem wejść.
Panie.
Cieszę się, że nie w głowę seto.
63 hapsy mi zostały.
Zwalić taszką?
Tak. Rozwaliłeś drugie.
Jestem od windy.
Valkyrie.
Ktoś przebiegał teraz? Kurde, nie to piętro. Wszystko mi się pomyliło.
Op 4 last operator standing.
Plecy.
No.
Aha.
A, na zakładniku siedzi, za zakładnikiem. Róg.
Graba. <clears throat>
Zapraszaj go.
Tak, ktoś już idzie.
Dobra.
Ładnie.
Op 4 eliminated.
Nie chciałem go podpalać, bo to mógłby się zakładnik też chyba zapalić.
No, to już parokrotnie się tak zdarzyło, że właśnie.
Mhm.
No to
A, ciężko wywalczone zwycięstwo.
No kto jest najlepszy, panowie?
No, Seven wygląda na to.
My jesteśmy najlepsi. Kurde!
To tak, to tak, to prawda.